Witajcie, tutaj Misisixpi, tak, jej, w końcu ja. Mam nadzieję, że się na mnie nie obraziliście i nie zapomnieliście o mnie, ale naprawdę was przepraszam za to, że nie było filmów. No, przepraszam naprawdę, ale nie miałam czasu ani sprzętu, ponieważ mój telefon się totalnie popsuł. Teraz mam nowy jakiś telefon z tych nowszych, nie wiem, markę podam w opisie, bo to nie jest jakaś normalna marka. I tu jeszcze mam kamerę, owszem, ale po prostu ona, mój komputer nie chce jej filmików przesyłać, więc mój wujek może coś tam naprawi za niedługo i będzie z kamery filmik. Tą kamerą będę kręcić z telefonu takie filmiki krótkie, coś pokazać, coś takiego, a seriale to będę już kamerą kręcić, o ile uda się wmontować filmiki z kamery w komputer. No nie przedłużając, chciałabym Wam pokazać kilka, naprawdę mało, mało, mało moich obrazków. Znaczy to jest mała część moich obrazków i ich jest trochę sporo. To lecimy. One tutaj są pomieszane. Ja będę mówić z jakiego to są roku. Więc tutaj jeszcze ze szkoły w tamtym roku taki koń. Dalej mamy z wakacji taki wilk. Wiem, za mała głowa, ale cóż, uczę się dopiero. Znaczy już można powiedzieć, że opanowałam, a to na drugiej stronie, to nieważne. Tutaj jest taki wilk. Moja Marcelinka w postaci wilka. Tutaj z 2013 jest pies. Kolejny z 2013 są takie konie. Jeśli już pokazywałam, to wybaczcie, ale naprawdę dawno nie dodawałam filmów i zapomniałam, jakie rysunki pokazywałam. Dalej taki koń z 2013, tu macie datę i mój podpisik. Tu już z tego roku Miko i Marcelina. Nawet ładne, tylko tutaj tak dziwnie wyszło. I tutaj tajga. Dobra, wyostrzyło. W ogóle zaletą tego telefonu jest to, że wyostrza mi obraz, nie tak jak tamten telefon. Dobra, a to jest rysunek, moja duma największa. Tak sama go rysowałam. Rysowałam go we wrześniu. No, to jest taki śliczny konik. A tutaj jest pierwszy konik, zaraz go pokażę, którego rysowałam farbami we wrześniu też.
Już jeszcze mniej udany niż tamten poprzedni, bo to była taka próba o ten. A tamten był już tak na poważnie. I tutaj taki potworek, chyba z 2013 jeszcze. Takie coś dziwne. No i teraz rysunki z ostatnich 3 dni przeze mnie zrobionej takiej teczce. Ona ma rysunki napisane. Tak wycięłam to z jakichś książek i wkleiłam. I pełno naklejek na okładce. Myślę, że jeszcze ta okładka będzie cała w naklejkach. Ale lecimy po kolei. Oj, spadł. Dobra. Mamy takiego wilka. No, z kilku ostatnich dni. Już chyba bardziej dopracowany, ładny jest i mi się podoba. I tutaj jest koń z... Zaraz pokażę, to wyjmę wszystko. To jest taki koń, którego malowałam, odmalowywałam z notesu z czwartej klasy. I tutaj jest taki konik. Moja Marcelina w postaci kucyka, którą malowałam niedawno. No i wycięłam ją, bo zgoliłam na kartce i uznałam, że fajnie mi wyszła. Dobra, dalej. Mamy moje OC. Dwa OC nowe w ogóle. Zrobiłam sobie taki zestaw nowych ocetów, który będę już stale rysować. Jest ich na razie 6. I tutaj mamy właśnie jednego z nich, to jest Shadow. Tu macie kolory jego. I Fluffy Star, to jest jego dziewczyna. No, mam taki jakby nowy styl teraz chyba, bo dodaję futerko tutaj i oko trochę zmieniłam rysowanie oka. Tu jest mój Kajetan, też nowy. Mała, tutaj on ma znaczek łapki. I tutaj jest Marcelina, moja OC główna. To był pierwszy test nowych kredek, które tu mam. O te kredki. I po prostu sobie próbowałam narysować kredkami ją. Ona ma właśnie takie kolory. I ostatni, nie, nie ostatni. To jest taki rysunek Lemon Dye'a. Lemon Dye on się nazywa. Wczoraj rysowany. I tak, on jest pokolorowany dlatego, że on jest stałym moim kucykiem, a ten jest niepokolorowany dlatego, że jest taki jednorazowy. No i to jest pistolet, jakby coś. I on umrze. On to jest taki wstęp do obrazu, będę go rysować jako umarłego konia. I to jest taki wstęp właśnie do reszty obrazków. Tutaj jest rysunek malowany przed chwilą. To jest Shira, mój jednorożec OC i Marcelinka. I one śpiewają Pink Fluffy Unicorn Dancing on Rainbow. No, a tutaj mam taki rysunek.
Przeczytajcie sobie. Jeśli ktoś ogląda Reziego, to wie, o co chodzi, chociaż trochę zmieniłam tutaj ten tekst. No. I dobra. I to tyle na razie. Jeśli chcecie więcej rysunków, bo mam ich naprawdę sporo, chociaż to są najnowsze, no to po prostu mi piszcie. I jeszcze raz wybaczcie mi, że tak długo mnie nie było, ale postaram się wrzucać jakieś krótkie filmiki właśnie z tego telefonu. No to do zobaczenia i pa.